It's alright. Hush.
Sposób działam, tak? I nie mam do tego takiej motywacji. I teraz to, co jest bardzo ważne i po to Wam też pokazywałam eksperyment z myszką, to jest wybranie sobie wskazówki, która spowoduje, że uruchamiamy ten zwyczaj, uruchamiamy to działanie. To jest bardzo ważna rzecz. Dlatego większość osób, mimo że sobie postanowi, że jakieś zachowanie będzie nawykiem, tym nawykiem się nie staje, nawet jeśli minie te magiczne 21 dni. My często wierzymy, że jeśli będę coś powtarzać przez 21 dni, to na pewno stanie się to nawykiem. Bzdura! Nie stanie się nawykiem, bo mózg nie jest w stanie wyłapać tego, że to jest czynność, którą chcemy nawykowo sobie wdrożyć w nasze życie, tak? Więc warto jest, abyście Wy sami sobie to wybrali. Teraz o co tutaj chodzi? Chodzi o to, że na przykład, kiedy ja sobie codziennie wieczorem myję zęby, automatycznie zaczynam sobie robić przysiady i myśleć sobie o tych rzeczach, za które jestem wdzięczna. To ma być tak automatyczne, że nigdy nie zapomnę, jak kiedyś byłam w restauracji, myłam sobie zęby na takim moim survivalowym wyjeździe i po prostu przy wszystkich ludziach zaczęłam automatycznie robić przysiady. To było tak automatyczne, tak, że ja w ogóle przestałam o tym myśleć, tak? To ma być tak, to ma być takie, tak? To ma być takie, że kiedy wstajecie rano, to na przykład, nie wiem, zaczynacie medytować. Wy się nie musicie do tego w żaden sposób motywować, Wy nie musicie o tym szczególnie jakoś myśleć, tak? Zapamiętywać to sobie, to ma być łatwe, przyjemne. To ma być takie, że mózg wie, że właśnie w tym momencie ma uruchomić daną sekwencję zachowania. To mogą być różne rzeczy. To może być konkretna godzina, kiedy na przykład, nie wiem, słyszycie o 12, że biją dzwony i bierzecie sobie na przykład jakieś witaminy. To może być tak, że macie przypomnienie w swoim telefonie, że macie pić wodę, tak? I pijemy sobie wodę. To może być tak, że jesteście w konkretnym miejscu. I wówczas na przykład zaczynacie, nie wiem, wchodzicie sobie do biura i no i teraz mówicie, ok, teraz jest czas na koncentrację uwagi, bo ja zaczynam sobie pracę, tak, włączam sobie niebieską diodę nad moim biurkiem i jak ona się świeci, to znaczy to jest strefa po prostu kreatywnego myślenia i koncentracji i ma nikt mi tutaj nie przeszkadzać. Mogą to być oczywiście dźwięki, czyli na przykład dźwięk w Waszym telefonie, tak? I tak to właśnie działa. Zobaczcie, że mamy nawykowe odbieranie na przykład wiadomości, bo mamy te wszelkie powiadomienia, które się tam pojawiają. Może to być jakiś konkretny zapach, na przykład kawy. Może to być emocja. Zobaczcie, jak wiele osób, która jest zdenerwowana, która jest zła, która jest zmęczona, sięga na przykład po słodycze bądź po alkohol. To jest nawyk, który jest nawykiem złym. Natomiast Wy możecie oczywiście wdrożyć sobie dobry nawyk, tak? Jeśli jestem zdenerwowana, to odliczam sobie do 10, głęboko oddycham, myślę o tym, w jaki sposób mogę rozwiązać tę sytuację, tak? Zaczynam myśleć po angielsku na przykład, bo wówczas przełącza się mój mózg na myślenie bardziej logiczne i dzięki temu bardzo obniżam poziom mojego stresu.
I w ten sposób mogę sobie nad tym pracować, tak? Czyli ja wymyślam sobie jakąś wskazówkę. To, co jest bardzo dobrym pomysłem, to jest to, aby przyczepić nowy nawyk do czegoś, co już robicie systematycznie, robicie codziennie. Czyli na przykład codziennie jem śniadanie, codziennie jem lunch, codziennie jeżdżę samochodem. Na przykład wsiadam do auta, włączam sobie audiobooka. No może to nie jest najlepszy przykład, bo to rzeczywiście obniża bardzo koncentrację uwagi. Natomiast jeśli jesteście, nie wiem, jedziecie Uberem, no to wówczas jak najbardziej, tak? Mogę sobie zawsze słuchać wtedy podcastu, czy na przykład audiobooka. I w ten sposób możecie sobie wyrabiać te nawyki, tak? Czyli jeśli coś pojawia się każdego dnia, to bardzo fajnie, kiedy przyczepicie sobie do tego nowy nawyk, tak aby to się po prostu działo automatycznie. No i co mamy później? Ta wskazówka, tak, ma działać tak, że mózg od razu będzie wiedział, że będzie nagroda. I co ma być tą nagrodą? Wcale nie fizyczne rzeczy, wcale nie tak, że jeśli będziecie przez tydzień <laughs> ćwiczyli, to siódmego dnia czas jest na wielki tort. Okazuje się, że zdecydowanie lepsze jest dla nas to, jeśli jesteśmy usatysfakcjonowani, jeśli sobie mierzymy postępy, jeśli jesteśmy w stanie zaznaczyć sobie to, że kolejny dzień się udało z rzędu, jeśli w jakiś sposób zaspokoimy naszą ciekawość, jeśli po prostu cieszymy się, że zakończyliśmy pewne zadanie. Mózg jest tak skonstruowany, że my nie znosimy tych otwartych zadań, które nie są skończone. My bardzo dobrze je wtedy pamiętamy, więc warto jest je sobie domykać. My czujemy pewne takie napięcie, tak, wewnętrzne, jeśli zadanie nie jest wykończone, więc to też jest jak najbardziej nagrodą. Nie chodzi tutaj o to, abyśmy sobie dawali takie nagrody materialne, jak najbardziej te czysto emocjonalne świetnie się w tym sprawdzają. Więc do tego Was bardzo, bardzo zachęcam. No i co robimy dalej? Weryfikujemy, sprawdzamy, czy to działa, czy to jest dla nas dobre. Dlaczego? Bo może się okazać, że wybraliście
Zachęcam do subskrypcji i kliknięcia dzwoneczek, aby być na bieżąco. Z góry dzięki.